Polacy kolejny raz uderzali, wystrzeliwali ostatnie naboje. Wielokrotnie ruszali do starcia na bagnety. Przebili się przez jedną, drugą, kolejną pozycję niemiecką. W pewnej chwili generał stwierdził, że oddziałom brakuje już ducha. Generał stwierdził, że trzeba osobiście dać przykład. Generał Bołtuć stanął na czele atakujących oddziałów. Generał Bołtuć sam osobiście poprowadził swoich żołnierzy do ataku. W pewnym momencie generał zauważył, że niektórzy z żołnierzy zalegli, że wręcz sięgają po jakieś białe ścierki. Wtedy stanął na czele ataku. Wtedy sam osobiście dał przykład swoim żołnierzom. To nie zdarzało się często, aby generał sam osobiście prowadził swoich żołnierzy do ataku. Żeby generał walczył jak zwykły żołnierz. Generał Bołtuć zginął jak żołnierz. Zginął, prowadząc tych żołnierzy do ataku. Zginął, jak przystało na prawdziwego dowódcę. Jak przystało na dowódcę, który nie mówi naprzód, tylko mówi za mną. Po zaciętym boju w Łomiankach, mimo tego, że Niemcy przygotowali kordon wokół Warszawy, polskim oddziałom udało się przebić w kierunku na stolicę. Polskim oddziałom, a właściwie niedobitkom tych oddziałów. Grupa kawalerii, która nacierała w pobliżu Wisły, straciła dziewięćdziesiąt procent oficerów i ponad połowę żołnierzy. Ci, którym udało się przebić, dotarli do stolicy. Ci, którym udało się przebić, wykonali rozkaz.
W bitwie pod Łomiankami poległo około ośmiuset polskich żołnierzy. Ranne zostały cztery tysiące. Mówi się, że straty te były znacznie wyższe, bo tak naprawdę nikt nie potrafił policzyć, jakie oddziały i z jakich oddziałów pochodzili żołnierze, którzy tutaj spełnili swój żołnierski obowiązek. Wysokie straty były związane z wielką determinacją polskich żołnierzy. Razem do ataku z żołnierzami ruszali oficerowie. W grupie kawalerii, według relacji jej rotmistrza Znamierowskiego z dwudziestego pierwszego Pułku Ułanów, w natarciu poległo lub zostało rannych dziewięćdziesiąt procent oficerów i sześćdziesiąt procent szeregowych. Zadania wprawdzie nie wykonano, a tylko nielicznym udało się dojść do Warszawy. Jednak żołnierze ci spełnili swój obowiązek. Walczyli do ostatniego żołnierza, walczyli do ostatniego naboju. Jednak koniec tej bitwy był początkiem czegoś innego. Koniec tej bitwy był początkiem konspiracji. Oto wśród miejscowych, którzy pomagali przenosić rannych, którzy pomagali I opiekowali się poległymi i chowali ich na okolicznych cmentarzach, znaleźli się tacy, którzy przyszli po to, aby zabrać broń i schować ją na później. Oto tutaj, pod Łomiankami, zaczynała się polska konspiracja. Oto tutaj, pod Łomiankami, pojawili się pierwsi konspiratorzy, którzy już myśleli o tym, że walka się nie skończyła, że trzeba się do tej walki przygotować.
Ci, ci młodzi chłopcy, którzy zbierają broń, to harcerze i mieszkańcy Łomianek. Oni rozpoczną swoją bitwę, bitwę o wolność Łomianek i Puszczy Kampinoskiej w sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Bronią podniesioną z pobojowisk kampanii wrześniowej tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Każde następne pokolenie rozpoczyna swoją historię na nowo.
Idea walki podziemnej, podziemnej armii zrodziła się już pod koniec tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Na pobojowiskach było wiele broni. Polscy żołnierze, którzy zostali otoczeni, skończyła im się amunicja, ukrywali broń. Dużo broni było wyciągane z jeziora Dziekanowskiego, z rowów melioracyjnych. Miejscowa ludność zdawała sobie sprawę, że ta broń może być jeszcze potrzebna, także była wyzbierana, chowana. I to właśnie dało później początek tak zwanej konspiracji ósmego rejonu, czyli tych terenów, puszczańskie wsie, wszystkie, które były na obrzeżu Puszczy Kampinoskiej. Tutaj zrodziła się grupa Kampinos, która walczyła do czterdziestego czwartego roku. Za tydzień zapraszamy na dalszy ciąg tych wydarzeń. Za tydzień zapraszamy Państwa do